Kamil Lewera, dzień dobry, zapraszam na informacje Telewizji Gorzów. Dmuchane zamki, animacje dla dzieci, wata cukrowa i popcorn, ale przede wszystkim sport. Już w tę sobotę w Gralewie odbędzie się drugi turniej siatkówki plażowej. Już od godziny jedenastej na najmłodszych będzie czekało mnóstwo atrakcji, a dla starszych wieczorem została przygotowana dyskoteka pod chmurką. Ale nie zapominajmy o najważniejszym. Do turnieju siatkowego zgłosiło się już osiem drużyn, a chętnych wciąż przybywa. W ten weekend warto więc zajrzeć do Gralewa.
Serdecznie zapraszam na drugi turniej siatkówki plażowej, który odbędzie się w najbliższą sobotę na boisku sportowym w Gralewie. Pomysł zrodził się w tamtym roku od mieszkańców, z inicjatywy mieszkańców, więc odpowiedzieliśmy na ten pomysł. W tamtym roku po raz pierwszy zorganizowaliśmy turniej, mimo tego, że pogoda nie do końca nam sprzyjała, to myślę, że impreza zakończyła się um, dobrym efektem i, i jakby spotkała się z aprobatą mieszkańców. Dlatego wychodzimy z inicjatywą, żeby była to impreza cykliczna. W tym roku po raz drugi organizujemy turniej siatkówki plażowej. Oprócz samego turnieju od godziny jedenastej do godziny piętnastej dla najmłodszych mieszkańców będą animacje totalnie darmowe, na które serdecznie też zapraszamy. Od godziny siedemnastej do godziny drugiej w nocy planowana jest impreza, także kto będzie miał ochotę się pobawić troszeczkę dłużej z nami, to również będzie taka możliwość. Będą animacje dla dzieci, będzie też popcorn, wata cukrowa, zamki dmuchane, będą dania z grilla do zakupu, także szereg atrakcji przygotowany. Mam nadzieję, że frekwencja będzie całkiem spora i że zakończymy ten event sukcesem.
Bajki do góry nogami, miłość z Facebooka i złote przeboje, tercet, czyli kwartet. To propozycja teatru imienia Juliusza Osterwy na ten weekend. Każdy znajdzie coś dla siebie. W piątek o dwunastej interaktywny kabarecik dla dzieci w wykonaniu studia teatralnego Gulliver. W sobotę o dwudziestej trzydzieści trwający prawie półtora godziny koncert Artura Gotza, a w niedzielę również o dwudziestej trzydzieści koncert jubileuszowy w wykonaniu Hanny Śleszyńskiej, Piotra Gąsowskiego i Roberta Rozmusa. Będzie się działo.
Jesteśmy na połowie naszych letnich gorzowskich spotkań ogródkowych. W piątek bajka oczywiście dla dzieciaczków, bajki do góry nogami, studio teatralne Gulliver.
Dwóch znanych aktorów, kuglarzy wędruje sobie przez świat i prezentuje przedstawienia dzieciom. No i oczywiście za każdą cenę chcą wypaść przed tą publicznością jak najlepiej. Jednak okazuje się, że w życiu nie idzie wszystko tak, jakbyśmy chcieli i zaczynają się tutaj e, przeszkody, zaczynają się niespotykane e, dziać rzeczy, e, co rodzi mnóstwo zabawnych sytuacji, e, gaf popełnianych przez tychże aktorów, jak również oczywiście przepychanki i potyczki, które, jak zapewniają artyści, będzie, będzie zabawnie i będzie interaktywnie. Natomiast sobota, koncert Artura Goca. Artur Goc na naszej scenie już wielokrotnie występował, jest bardzo ciepło przyjmowany przez gorzowską publiczność. Tym razem wystąpi ze swoim czwartym albumem, będzie to Miłość z Facebooka. A piosenki o rzeczywistości, zabawne, o rzeczywistości, w której funkcjonujemy obecnie, czyli wszystko to, co nas dotyka na co dzień, będzie zawarte w tych piosenkach. Natomiast niedziela to tercet, czyli kwartet. Formacja znana, funkcjonująca na rynku już od piętnastu lat w niezmiennym składzie. Artyści, którzy zaprezentują nam największe szlagiery światowe i polskie lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Jak mówią, wszystko na mistrzowskim poziomie, będzie zabawnie, będzie z dystansem i będzie na pewno, będą też na pewno wciągać publiczność do tej zabawy bardzo, bardzo aktywnie. Sobota dwudziesta trzydzieści, niedziela dwudziesta trzydzieści i przypominam, że wstęp na wszystkie wydarzenia sceny letniej jest bezpłatny.
W najbliższy weekend w Wartowni zagrają prawdziwe gwiazdy. W piątek pojawi się muzyk, producent, instrumentalista oraz pięciokrotny laureat Fryderyka Adam O S T R Ostrowski. Impreza na nadwarciańskich Błoniach zacznie się o dziewiętnastej i choć Ostry wystąpi nieco później, to warto przyjść wcześniej na sety D J-skie innych muzyków. W niedzielę Wartownia zabrzmi jeszcze huczniej, bo za konsolą stanie legenda doktor Motte. To pomysłodawca i inicjator słynnej już berlińskiej imprezy Parada Miłości. Tego nie można przegapić.
Legenda polskiego rapu O S T R na scenie głównej w piątek na Wartowni. Cała impreza od około dziewiętnastej, sam koncert Ostrego około dziesiątej. Wcześniej support Maestro oraz D J-e, ja, czyli D J Number, D J Small One i znany i lubiany D J Twister. Tyle, jeżeli chodzi o piątek. Oprócz tego oczywiście jest namiot. W namiocie trochę inne rytmy.
W sobotę gorąco zapraszamy wszystkich fanów muzyki techno. Zagości u nas Żywa legenda, założyciel Love Parade, wielkiego niemieckiego festiwalu techno. Razem z nim Carla Rocca, chyba pierwsza dama polskiego techno. Także będzie naprawdę prawdziwe techno, tak jak ono powinno brzmieć.
W niedzielę rano joga, jak co niedzielę, później koncert relaksacyjny Misji Gongów, warsztaty dla dzieci kreatywne oraz wieczorem w niedzielę stand-up Aleksandra Radomska.
Natalia Ślizowska to człowiek wielu talentów. To, że projektuje i szyje prawdziwe dzieła sztuki, wie każdy gorzowianin. Niewielu jednak zdaje sobie sprawę z tego, że w tę sobotę otwiera swoją kawiarnię. piętnastego lipca o osiemnastej w atelier przy ulicy Chrobrego trzydzieści cztery będzie można napić się nowej kawy sygnowanej nazwiskiem projektantki. Jest to też świetna okazja do zapoznania się z najnowszą kolekcją Natalii inspirowanej właśnie ziarnami kawy.
Było również moje marzenie z początku, jak otwierałam to miejsce, ale gdzieś porzuciłam trochę ten temat, bo nie jest to dos- dosyć taki prosty temat, jak się okazało. Ja lubię mieć dopięte wszystko na ostatni guzik, więc zrobiłam tak. <laughs> Zrobiłam grafikę, która rzeczywiście ma tą przemyślaną nazwę, że to jest Fashion Coffee. Również jest dog therapy, tak, bo zawsze jest tu pies. Zauważyłam po prostu, że ludzie przychodzą do naszej pracowni i oni świetnie wypoczywają, że jest tu spokój, bo na tej ulicy jest spokojnie, cicho. E, zawsze sobie piją kawkę, czy lemoniadę, czy co tam oferujemy. Dobrze się czują. E, I ja postanowiłam wziąć sprawy w swoje ręce. Też jest to mój pomysł na ożywienie trochę tej, tej ulicy. Więc postanowiłam zrobić mini ogródek na zewnątrz i dwa miejsca w środku. Osoby będą mogły zobaczyć, jak my pracujemy, jak tworzymy. Specjalnie nawet zrobiliśmy tak, żeby robić to przy ludziach, bo to jest bardzo interesujące, to jest najpiękniejsze. Ja się nigdy tego nie wstydziłam, że jestem z wykształcenia projektantką, ale wykonuję swoje rzemiosło i przyznam szczerze, to jest najprzyjemniejsze. Otwarcie naszej kawiarni nastąpi właśnie już w najbliższą sobotę o godzinie osiemnastej. I co wtedy? Wtedy mamy przygotowane po pierwsze własną grafikę, własne koszulki, własną ceramikę. E, Kultywujemy miejsce, w którym jesteśmy, bo to była, da, było dawne Imperium Czekoladowego Plana, więc y, udało nam się zdobyć właśnie słodycze z y, tej marki. Jest, było to trudne. <laughs> E, Poza tym cieszę się, że zaprosiłam do tego wydarzenia znakomitą artystkę, która może nie jest zbyt znana, bo jest bardziej znana w Niemczech, Honoratę Krasnopolską, która jako jedyna osoba w Polsce tworzy sztukę zwaną Tea Bags Art, czyli Wypija herbatę w saszetce, rozkłada później, suszy, rozkłada papier tej saszetki i robi przepiękne grafiki i to będzie można zobaczyć tylko raz. Honorata, co prawda, mieszka w Gorzowie w tej chwili, ale spotkałam się z nią ostatnio i będzie wracać już do Berlina. E, więc czeka nas no, niesamowity, myślę, event. Bardzo się z tego cieszę. Będzie to okraszone oczywiście starą muzyczką e, z gramofonu. E, I no to jest spełnienie marzeń, mieć własne kawy, własną <laughs> markę kaw i, i własne tam różne rzeczy. Ja oczywiście też modowo podeszłam do tematu i stworzyłam kilka sukienek. Właśnie miałam taką tkaninę, bardzo długo ją miałam, która ma inspirację, już jeden model wisi, będziemy robić ekspozycję, tak jak wygląda ziarnka kawy. I okazuje się, że <laughs> dziesięcioletnia tkanina no po prostu musiała doczekać swojego. Nikt nie wiedział, co z tego zrobić, a okazało się, że paniom podoba się bardzo taki klimat retro. Także no, spełniam sobie swoje marzenia po kolei, jestem szczęśliwa i, no, i zapraszam wszystkich mieszkańców na to wydarzenie. Mam nadzieję, że jak zawsze będzie fajnie po prostu i klimatycznie.
I tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie informacji Telewizji Gorzów. Dziękuję za uwagę, a na kolejne informacje zapraszam jutro o godzinie siedemnastej trzydzieści. Do zobaczenia.